Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MrAdamo15, witam serdecznie w kolejnym odcineczku wakacyjnej przygody, chociaż to już październik, czyli bliżej końca tego pięknego sezonu, roku, jak zwał, tak zwał. Lecimy sobie z chyba ostatnim lub przedostatnim odcineczkiem właśnie z zimy, chociaż tak się zastanawiam, czy nie ostatni. Zrobimy dzisiaj takie typowe akcje, jak sami tutaj widzicie, Władzia z siewką, pojedziemy sobie na łąki. No i też pięknego trzypeka z pługiem, czyli taka typowa zimowa orka i myślę, że na tym moglibyśmy to zakończyć. Siewy albo sobie w ogóle odpuścić i wszystko zrobić na wiosnę, bo tak szczerze nie mamy jakoś mega dużo pól. Tak sobie teraz dopiero myślę, bo mamy jak na razie dwa pola, takie całkiem spore, no bo jak sami, o, uda mi się oddalić, uda mi się oddalić. Jak sami tam widzicie, Ciapek stoi z pługiem, tam jest pięknie powiększane pole w samej górnym rogu <laughs> tego pięknego monitora naszego. Postanowiłem powiększyć, żeby naprawdę ten kawałek się tam zaczął opłacać. Więc tu będzie spory kawałek. No i oczywiście jedziemy na jedno z większych kawałków, które posiadamy. Więc trójeczka, ogień, zaczniemy orać sobie powoli i działać z tym wszystkim. Zawsze gdy ja mam coś muszę nagrywać, to oczywiście ktoś do mnie dzwoni. No to jest typowe, jeżeli chodzi o to. Dobrze, że mam wyciszone, więc wy tego nie widzicie, ale ja to czuję, wręcz bym powiedział, na przykład na zegarku też. Ale mniejsza z tym. Lecimy sobie orać i myślę, że to by było dobre właśnie taką zimową oreczkę zrobić w tym odcinku, a potem w kolejnym skupić się właśnie tylko i wyłącznie na przewijaniu. No to możemy sobie nawet zrobić na live'ie, przewiniemy sobie i na następnym odcinku już będzie wiosna, będziemy mieli trochę więcej pieniędzy, no bo gdzieś tam jednak zarobek z tych krów powinien nam jako tako oddać i to nawet fest powinien nam oddać, bo tak sobie teraz myślę, siana mamy troszeczkę, jako tako można na ten temat powiedzieć, no bo przecież kupiliśmy łąkę, na poprzednim live'ie udało nam się zebrać ją. Zacznijmy od środeczka, bo jakoś tak fajnie by było zaorać ten kawałek w tą stronę, tak mi się zdaje. Nie wiem, czy to jest na pół podzielone, ale myślę, że tak na odcinku całego nie zaoramy. Tak na 99% mi się tutaj zdaje. Teraz tak, poczekajcie, na dwójce? No, na dwójce go najlepiej będzie tutaj ogarnąć. Mogłem z jednej strony tak, no, na GPS-ie się przeciąć, ale to jest jednak <clears throat> że się tak wyrażę, czypek, więc no średnio by to tak wyglądało. Grunt, że no pierwszy przejazd zrobiłem, nie jest aż tak fatalnie. O, muszę tutaj uważać, bo tu jest troszeczkę wodnisto, żebym sobie kuku nie zrobił, bo będzie taki finał tego interesu. No te pierwsze przejazdy będą takie trochę wykręcane, ale niechaj tak będzie. Wracając do tych pierwszych informacji na temat tego, co tutaj się dzieje, no to jak sami dobrze wiecie, udało nam się ogarnąć łąkę. Tą łączkę kupiliśmy w poprzednim odcinku. Na live żeśmy ją skosili, zebrali, nakarmiliśmy byki, krowy, żeby tu było wszystko git, żebyśmy mieli ten plus już na najbliższe chyba 2 miesiące. Tak mi się coś zdaje, że nakarmienie starczy im w korycie na 2 miesiące, ale tego jeszcze nie sprawdzałem, więc to sobie na spokojnie tam będziemy ogarniać. No i trochę jeszcze tego, jakby to powiedzieć, siana nam zostało, więc jeszcze jakby trochę nakarmienia nam będzie. Czy starczy nam tego siana do marca? Tego nie wiem, nawet bardziej do kwietnia, bo to w kwietniu będą takie pierwsze sianokosy porządne naszych wszystkich łąk, więc tam dopiero coś zbierzemy, więc do tego kwietnia. No jak nie starczy, no to belki trzeba będzie kupować. No tutaj akurat pod tym względem jako mały rolnik, no nie zrobię tutaj nie wiadomo czego, a tym bardziej, że pieniążków trochę będę miał z tego mleka, bo licząc po parę tysięcy gdzieś tam będzie wpadać za to mleko, a do marca naprawdę będzie sporo, więc tutaj naprawdę mogą być ciekawe, no po nowym roku jakieś fajne nabytki nawet bym mógł powiedzieć. Chociaż to też wszystko zależne gdzieś tam jest. No za pomidorki też parę złotych wpada. Też myślałem, czy by nie rozwinąć trochę pomidorków i dokupić szklarnie. Szklarnie nie są drogie, bo takie drewniane szklarnie to ja sobie mogę sam zbić za parę złotych i kupić folię. I myślę, że wyniosłoby mnie to tak lekką ręką liczyć folię i tam nawet stelaż, jak już bym musiał kupić, to jest coś koło 1000 złotych za jedną. Więc jakbym sobie postawił po tysiaku taką folię, jedną tu koło domu i drugą tam właśnie na tym drugim polu, żeby tak też to ładnie wyglądało, to też myślę, że na kolejny rok by właśnie na wiosnę, bo wiadomo, na zimę to trochę mi się nie opłaca tego kupować, bo zimą tam pomidory nam nie rosną, ale właśnie tak od marca puścić już tam pomidorki i żeby rosły, to naprawdę by fajnie to wyglądało, więc to jest takich początkowych rzeczy fajnie. Mamy 13 900, więc to jest też całkiem dobra kwota. Po przewinięciu na październik dostaliśmy chyba, nie wiem, 4000? 4000 za przewinięcie jednego miesiąca z tylu krów, co posiadamy. Moim zdaniem jest to spoko wynik, więc daj Boże, żeby jak najczęściej, jak najwięcej takich pieniędzy było tutaj i naprawdę myślę, że wyjdziemy fajnie na plusik. Jesteśmy oczywiście na zimowej orce. Jak to serka musi być serią i muszą być jakieś wspomnienia, więc jeżeli chodzi o orkę, to jest to taki moment, gdzie no tego w życiu, jeżeli chodzi o ciągnik, dużo nie porobiłem, bo przeważnie jest to taki moment, jeżeli chodzi o orkę, gdzie ja jako młody człowiek, jak każdy z was, chodził do szkoły, a większość prac polowych zaczynało się od rana. Na przykład u mnie tak w rodzinie. Robili od rana, więc ja przeważnie nie byłem na takich akcjach, jak już pojechałem, to już było po ptakach, więc przeważnie gdzieś, jeżeli chodzi o orkę, to jedynie tylko widziałem, chociaż na przykład mam wspomnienia bardzo, bardzo duże, jeżeli chodzi o orkę z czasów dzieciństwa. I trochę teraz żałuję, że trochę tego nie zrobiłem, ale to by mi tam za dużo wspominek nie dało, znaczy musiałbym to trochę inaczej zrobić, żeby to powspominać, zaraz już wam tłumaczę. Mamy Władzia, no i z tym Władziem też mam wspomnienia właśnie z takiego naprawdę dzieciństwa, czyli jeszcze przed szkołą, gdy robiłem wszystko z wujem, co się tylko dało. Jeździłem gdzie się tylko da. No i pamiętam też właśnie orkę. Orka, nie wiem, czy już wam o tym nie opowiadałem pewnie, ale bo to jest jedna z takich pierwszych rzeczy początkowych, więc myślę, że to gdzieś na pewno się rzuciło na odcinkach, no ale że to są wspomnienia, to na pewno też wam tutaj powiem. Gdy jeszcze nie chodziłem do szkoły, gdzieś tam początki zabawy, tak jak wam mówiłem, właśnie z Władkiem przy pojeżdżaniu z belkami, no i wiadomo, potem była też orka. No i na orce, tak jak mówiłem już, siedziałem sobie właśnie tutaj na boczku, po prawej stronie chyba była właśnie ta skrzynka narzędziowa, siedziałem sobie na tej skrzyneczce, no i tak sobie jeździłem w kółko i wuja orał i powiem wam szczerze, że no nie jeden człowiek by mógł powiedzieć, co w tym takiego ciekawego, tak? No bo co, no siedziałem i patrzyłem się i tak szczerze nic się nie działo, a człowiek tak siedział, ja pamiętam jak dziś właśnie, jak waliłem, wiadomo, jak się wpadło w bruzdę, byłem od strony bruzdy, wpadło się w tą bruzdę, to głowa tylko tak odbijała się i waliła o tą szybę. To człowiek taki głupi jest. Co? No i tak to wychodzi, co nie? I to są chyba największe wspomnienia, najwięcej się wtedy najeździłem i oglądałem, jak się ora. Powiem szczerze, że jako mały gówniarz już po takim okresie czasu, gdzie naprawdę dużo się jeździło, już wiedziałem, o co tutaj chodzi, jak się powinno orać i tak dalej, jak się to nawet już powinno ustawiać z jednej strony, no i że się powinno jeździć prosto i to, i tamte. Pamiętam jak dziś, że ja gdzieś chyba nawet krzywo jeden przejazd przejechał i ja od razu mówię, że coś tutaj nie gra, czemu tak krzywo, ja to pamiętam jak dziś, co nie? Że taki młody tam, nie wiem, 5 lat chyba, tak, no bo nie chodziłem jeszcze do szkoły, to mogę mieć 5 lat, mówi takie rzeczy, co nie?
Że ja tym się interesowałem, nie tylko sobie jeździłem i patrzyłem. No fajnie, super. Czuję się jak na, nie wiem, jakiejś zabawce i to było na tyle, więc to tyle, jeżeli takie wspomnienia, które zawsze zostaną w sercu moim, jeżeli chodzi o sprawy związane z orką i Władziem, to było chyba takie najwięcej, o Jezu, mówię, na orce się najwięcej najeździłem jako dzieciaczek, a później jeszcze jako taki starszy, który już mógł jeździć, to jako do orki nie miałem takiej możliwości, bo tak mówię, no ja już, jeżeli przyszły takie momenty orki, no to ja byłem w szkole i już za bardzo jeździć nie mogłem, a jak byłem, to gdzieś tam na końcówkę już to tam pobawić można było i tyle, o ile, ale tak, żeby sobie poorać hektary, no to niestety nie udało mi się w życiu. A szkoda, ale jak to się mówi, wszystko przede mną, jeszcze coś tam może w życiu podoram, <laughs> że się tak wyrażę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o sprawy związane z orką i ciągnikami. Nic mi się też nie odwaliło, nic tam jakiejś takiej rzeczy nie mam wspominkowych. No, największe wspomnienie mam oczywiście u siebie z orki. I jest to orka oczywiście, no tak, sami dobrze wiecie, konia, bo konno naprawdę dużo rzeczy robiłem i była też oreczka Orunia. Oczywiście jednostki bułeczka. Byliśmy też troszeczkę w środku tutaj. Sami dobrze wiemy, że w środku jest tu troszeczkę głośniej, ale... A poczekajcie, z jednej strony już jest chłodno trochę. Zamknijmy te rzeczy. Bo wiem, że z środka mi to nie działa, ale jak zamknę, to nadal jest głośno. Więc niechaj tak będzie. Ale zamknąłem, nawet będzie to też lepiej wyglądało, bo październik to już nie jest jakoś tak mega gorąco, więc nawet lepiej. No i w konia no, dużo się ora, wiadomo, że tam konem to idzie, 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 idzie i jeszcze raz idzie, więc nie było jakoś mega szybkie nawet na 20 paru arach, tak? To się dłużyło mega. I to naprawdę mega. Ale tutaj akurat coś tam sobie w życiu porobiłem. No i to fajny jest, fajna rzecz, tylko no trochę ciężka, no bo jednak tak, po pierwsze musisz to utrzymać w rękach, ten pług. Musisz też pilnować i zarazem kierować koniem, bo to nie jest takie kolorowe. Ale mi najbardziej się podobało, jak darmowy obornik, że się tak wyrażę, koń dawał, to zawsze mnie to rozwalało. Ogon do góry i ciach, akurat centralnie zawsze przeważnie wpadało pod skibę, więc to był hit totalny, zawsze się z tego śmiałem, że jak można mieć darmowy obornik. Wiadomo, że tego dużo nie było, ale przy takiej, nie wiem, godzinnej, dwugodzinnej orce myślę, że spokojnie 2-3 razy dziabnął co nieco do tej, pod tą skibę.
Ale tak czy siak, tak jak mówiłem, no to tak najbardziej dziś mi z pamiętnych czasów zostało, więc możecie też pisać w komentarzu, jak tam u was z oreczką orunią, może coś sobie odwaliliście, może nie wiem, urwaliście pług w kibę, no ja niestety tak mówię, jestem człowiekiem takim, co naprawdę w życiu mało popsuł, może za młodu zabawki gdzieś bardziej psułem, ale tak, żeby coś odwalić w rolnictwie, to sobie tego nie przypominam i też jakoś zawsze to szło. Powiem szczerze, że fajnie ta oreczka idzie, myślałem, że to tak będzie szło dość wolno, a wyjdzie na to, że naprawdę całkiem fajny kawałek sobie tutaj dzisiaj przeoramy, więc na ogromny plus ten kawalątek. No i wracając do oreczki, cały czas w głowie szukam, ale to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o orkę, więc no to jest, mówię, taka rzecz, gdzie tam jest to taką rzeczą, gdzie człowiek nie wiadomo, co mógłby zrobić. Zawsze z żniwa najwięcej rzeczy człowiek idzie zobaczyć, spotkać, ogarnąć. Później już ta cała reszta roku to jest po prostu taka żmudna praca, którą wiesz, co musisz zrobić i nic cię nie zaskoczy, że się tak wyrażę. Wiadomo, jak ma się gospodarstwo swoje, no to jest większa szansa, ale gdy tam gdzieś człowiek z doskoku, to tak mówię, no to nie jest jakieś nie wiadomo co, że się tak wyrażę. Tutaj możemy nawet sobie tak przejeżdżać, bo to i tak gdzieś tam ta miedza jest dość szeroka. Zauważyłem teraz, że nie muszę cofać nawet. Nawet to wygodniej będzie. Więc to tyle. Możecie, tak mówię, pisać, jak tam u was ze sprawami tego typu. U mnie październik, wrzesień, październik zawsze bardziej się kojarzy nie z pracami gdzieś tam pożniwnymi, czy tam właśnie oreczką na zimę, tylko bardziej z warzywami. To był ten okres wykopków, po wykopkach ziemniaków. Czas było na warzywa, czyli buraczek jeden, drugi, no bo mieliśmy dwa buraki, dwa rodzaje buraków, więc to była taka podstawa. Gdzieś tam zawsze ten był, no tego do królików było najwięcej, bo no jednak te buraki lubiły, że się tak wyrażę. No i wiadomo, marchewki, nie marchewki, ogórki, jakieś tam pierdoły i tego całkiem, całkiem się tego zbierało za młodu, więc ten właśnie okres październikowy, wrześniowo-październikowy, bo to tam zależne od kiedy był taki moment najlepszy do zbierania, a chyba przeważnie to był październik, no to właśnie był taki moment, gdzie to się wszystko zbierało i kopało i zbierało, bo to wiadomo, więc samo się nie wykopało, więc trzeba było jednak podziałać, chociaż tego dużo nie było, ale tak czy siak, czy marchewki, czy buraki, czy ogórki i tak dalej, i tak dalej, trzeba było jednak podziałać i pozbierać, więc na pewno tam jeszcze dużo innych rzeczy było do zbierania, ale już sobie teraz nie mogę przypomnieć, co my jeszcze tam hodowaliśmy, no ale mniejsza z tym. Grunt, że naprawdę gdzieś no fajnie, fajnie ten czas leciał za młodu, naprawdę Jednak nawet nie trzeba mieć gospodarstwa nie wiadomo jakich tam hektarów, co nie? Grunt, żebyś miał troszeczkę swojego pola i mógł z niego skorzystać i naprawdę ten czas ładnie leciał za młodu, zawsze coś tam się działo i naprawdę całkiem fajnie to wyglądało i jest o czym wspominać, bo tak jak mówię, jak wtedy nieraz, i mówię, to będę chyba powtarzał do końca YouTube'a, jak będę tylko nagrywał, że gdyby za moich młodych czasów była możliwość, były większe możliwości właśnie, czy YouTube'owe, czy w ogóle, żeby były kamery bardziej ogólnodostępne niż wtedy, to naprawdę, czy nawet telefony już by były w jakiejś lepszej jakości, byłoby tyle zdjęć, można by było tyle filmików z tego ponagrywać i mieć jako taką właśnie pamiątkę, a nie tylko to, co ja mam w głowie, bo mógłbym wam naprawdę, no i wtedy wiadomo, człowiek mógłby na luzie na YouTubie pokazywać takie rzeczy, które w tych czasach rzadko spotkać i myślę, że wtedy naprawdę można by było więcej dla was tego pokazać. Ale no cóż, grunt, że po prostu jako tako nam się to, zostało mi to w pamięci i wam też widzę, bo niektórzy, no, ta starsza gwardia, która gdzieś tam pamięta te stare czasy, też fajnie opisuje, jak to tam się działo, bo jednak to naprawdę w głowach pozostaje i mi to się będzie, no mi to najbardziej gdzieś tam się podoba. Teraz to, no wiadomo, jest super, fajnie, pięknie, ale gdzieś tam te początki właśnie, jak się bawiło dzikiem, koniem, potem wejszło się na ciągnik, nawet 30, Władek 60, to było to był taki fajny przeskok. Teraz przeskokiem już jest takim, że człowiek wsiada już w takie nowości ciągnikowe, technologiczne, że to już nie ma takiego krok po kroku, jak to było kiedyś, co nie? Teraz od razu człowiek już ma fajny ciągnik, 60, no jest spoko, ale nie, no lepiej zawsze coś większego, coś lepszego, żeby tu kabinka była wygodniejsza, żeby tu klimatyzacja była, to tamto, siamto, najlepiej GPS-ik już, no wiadomo, ja tam nie mówię o paru hektarach, ale jak już ktoś ma więcej hektarów, to tak to wyglądało. A kiedyś ludzie mieli po 20 hektarów więcej i obrabiali to 30, 60. Rzadko się tam gdzieś znalazło coś większego, dopiero to w późniejszych czasach chodziły te gdzieś te większe Ursusy, pamiętam, ktoś więcej tego miał, bo na tych mniejszych wsiach to tam było tyle. O ile, więc z tego co ja pamiętam. Ach, gdzieś, jak to się przeważnie zawsze mówi, u większych bambrów to się dopiero spotkało gdzieś tam dużego Ursusa, więc to jest ten plusik, czy tam Zetora, bo to też gdzieś tam wpadało w oko. Tak się zastanawiam, ale chyba całości i tak nie zaoramy, no bo to jest jeszcze spory kawałek tej zabawy tutaj, więc na razie chyba nawet dojadę do końca, zgasimy i polecimy sobie na A polecimy sobie na ten kawałek pola, bo tak pokazywałem wam z daleka. A, to jest ta moja cudowna łąka, która już nie jest moja. Ale wam pokażę ten kawałek, o którym tutaj mówiłem. Trochę go przeorałem. Tutaj będzie skarczowane ta kukurydza. I tu, o, w tym miejscu będę chciał dostawić jeszcze jedną szklarenkę. Tu będzie poorane. Chłopaki już nie będą grali w piłkę, bo już są za starzy, powiedzieli, że już nie potrzebują. Teraz są orliki i powiedzieli, że na orlik będą jeździć, więc sobie ten kawałek tutaj przeorałem i tu będzie naprawdę całkiem fajny kawałek pola, jak tak teraz patrzę. I to naprawdę na plus. I myślę, że naprawdę licząc to... O, piłeczkę chłopaki zostawili tylko. To im tutaj wyrzucę na tą stronę, chociaż żeby pamiętali to wziąć. Dziękuję serdecznie. Więc pewnie podzielimy to na dwa pola. Tu będzie... Co tu był? Tu był owies, więc owies pewnie poleci na tamto pole, tu poleci pszenica, łąki zostawiam i pewnie gdzieś kupimy kolejne pole, bo to też jest taka ważna rzecz tutaj, żeby znaleźć jakieś mini poletko właśnie pod też ziemniaki. W okolicznych miejscach nie ma nic tutaj nadzwyczaj małego. Tu jest teren nawet za 23 tysiące, to nie jest jakoś mega dużo, ale chciałbym właśnie coś poszukać, o na przykład tego typu za 15 tysięcy, 20 arów. Tu jest mały kawałeczek. Tak samo właśnie te kawałki, czy nawet tu za 13, bo ja potrzebuję tylko pod ziemniaki, to może nawet być całkiem spoko. Tym bardziej, że ziemniaki idą na sprzedaż, to może nawet i lepiej. Tu mamy też jakiś fajny mały kawałek, tu jest bardzo mały kawałek, to można by było nawet więcej sobie zakupić tych kawałków. Kurczę, aż mnie ciekawi ta 45 teraz, ale to już sobie zostawimy na później. My teraz bierzemy sobie kulturalnie Władzia, bo już ma podczepioną siewkę, żeby też dzisiaj tego Władzia użyć i rozrzucamy nawozik. A, prosiłbym tylko, o, dziękuję serdecznie, o rozgrzanie się i rura. Wrzucimy sobie tutaj nawozik na tą łąkę. Tak po kolei będziemy lecieć. Zaczniemy tutaj od domu, a zakończymy może na tym polu 45, tam pojedziemy sobie nawet, tak teraz sobie myślę z ciekawości. O, od razu idzie. Rozrzucanka jak ta lala. A rozrzucanie nawozu to już w ogóle jest rzecz, którą w życiu nie robiłem, nawet chyba ciągnikiem, tak się teraz zastanawiam. Nie wiem, tak to po prostu teraz tylko myślę, ale na takie 99% sobie tego nie przypominam, żebym gdzieś rozrzucał.
W głowie cały czas gdzieś tam chomik mi się rozpędza i myślę o tym, ale czuję, że nie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o sprawy związane z nawozem. To tak jak mówiłem, wielu gdzieś tam akcji w polu nie robiłem ciągnikami, bo nie miałem też takiej możliwości. U siebie nawóz się rozrzucało wiaderko, ręka i łogień. I to by było na tyle. O, tak dobrze, że przyhamowałem, bo byśmy mieli wypadek, a tego byśmy nie chcieli. I to jest najczęstsze rozrzucanie nawozu i myślę, że to bym wiedział, jak się robi. Nawet tak się zastanawiam, czy gdzieś tam u Bolka kiedyś byłem na rozrzucaniu nawozu, czy też nie. Chyba też nawet nie. Co teraz myślę dopiero? No nie wiem, mniejsza o to, nie będę się teraz zastanawiał. Nie wiadomo jak długo, czy rozrzucałem w życiu nawóz ciągnikiem, czy też nie. Ale tak jak mówię, no takie 99% chyba, może na pewno widziałem nieraz, ale no żeby sam gdzieś przy tym uczęszczać, to tak 2 na 10, a tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie nawozy i opryski w domu to były robione ręcznie, czyli wiaderko z nawozem i rura oraz oczywiście też na plecy opryskiwacz i ziemniaki też były tak pryskane, chociaż no to są akurat takie czasy naprawdę odległe, bo 20 lat do tyłu takie rzeczy się robiło. A teraz to myślę, że taką siewką się lata i jest git, się tak wyrażę. Ale tak to fajnie, dlatego mówię, no dlatego tak bardzo cieszę się z... O, tak dość szeroko rozrzuca ta siewka. Teraz patrząc na to, a dobrze, pojeździmy sobie trochę. Dlatego tak pokochałem farminga, bo dzięki farmingowi mogłem takie rzeczy sobie porobić w życiu codziennym, tak to można nazwać, bo też dzięki temu mogłem sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak wyglądają maszyny, a jak człowiek tam gdzieś mało tego w życiu widział, to nawet lepiej było coś takiego pobawić się w farmingu. Ja pamiętam jak do dziś te pierwsze dni, gdzie miałem to odkrycie takiego właśnie farminga, tego rolnictwa na komputerze, gdzie w ogóle pomyślałem o czymś takim, czy może być gra rolnicza i nie wiem, co mnie naszło w ogóle wtedy. Mając już komputer, ja dość długo, znaczy długo, parę miesięcy miałem komputer i nie pomyślałem o czymś takim. Dopiero natkło mnie właśnie, gdy oglądałem, jak u sąsiada były żniwa i naprawdę fajnym kombajnem, wtedy to był John Deere, będę pamiętał do końca życia, stary, fajny John Deere jakiś, w ogóle nieznany mi jak dotąd, myślę, że nawet do dzisiejszego dnia nie wiem, czy w ogóle taki model widziałem kombajna, w farmingu nawet, nie wiem, co to było, ale tak właśnie patrząc, mówię, kurde, Fajne maszyny, człowiek o takich rzeczach nawet nie wie i mógłby takimi rzeczami sobie pojeździć i tak mówię, kurde, ciekawe, jak wpiszę gra rolnicza, co mi wyskoczy na komputerku. A na komputerku to by mi zaraz wyskoczyło, że ja tu muszę zjechać w tą stronę. Dobrze, że tutaj jest taki zjazd, a nie inny. Dziękuję serdecznie. Nie w tą stronę, Adaś, nie do tyłu. Jedziemy do przodu. No i wtedy pamiętam, że jak mówię, tak jak dziś, jak odpaliłem to i zacząłem, tak wiadomo, że najpierw te gry online mi wyskoczyły, tam jakieś te farmeramy i inne tego typu zabawy, ale potem chyba symulator farmy wpisałem, czy coś w tym stylu, bo gdzieś wyczytałem, że to są symulacje i tak dalej i dopiero jak to wpisałem, to mi zaczęły wyskakiwać te wszystkie Landwirtschaftsy wtedy i Sim Tractory. I Sim Tractor był pierwszą rzeczą, bo był wtedy najszybszą do pobrania. Był najbiedniejszą, się tak wyrażę. Więc zobaczyłem ten Sim Tractor, mówię, Boże, jakie to jest piękne. Dla mnie to wtedy było piękne. I gdzieś od razu, długo nie czekałem, bo chyba nawet tego samego wieczoru już zobaczyłem, bo Sim Tractor wiadomo, trochę był zbugowany. I gdzieś mnie natkło i od razu pierwsze co to sprawdziłem i wyskoczył mi właśnie FS9 wtedy. Więc dziewiątkę sobie pobrałem, bo ósemka też mi wyskoczyła, ósemkę sobie pobrałem, tylko żeby tak zobaczyć, jak to wygląda, ale wiadomo, że zostałem przy dziewiątce. I już chyba niedługo później po tym wyszła na świat jedenastka i jak już zostałem przy tej jedenastce, to już chyba zostało tak na dłużej i wtedy to się... I od tego tak to się wszystko zaczęło, więc mógłbym powiedzieć, że dziewiątka, jedenastka to był taki mój przełom. I dzięki temu mogłem sobie pograć właśnie w farminga. No to mówię, to są piękne, piękne wspomnienia i naprawdę cieszę się, że gdzieś mi wtedy to natkło. Ciekawe, jakby mnie na przykład nie natkło w te wakacje wtedy zrobienie sobie, poszukanie sobie takiej gry rolniczej, czy bym w ogóle był w tym miejscu, gdzie teraz jestem, to po pierwsze, a po drugie, czy bym, nie wiem, czy bym pomyślał, bo ja wtedy miałem tylko na kompie starego PS-a 6 z każdymi aktualizacjami co rok. Tak sobie grałem, no i Need for Speed'a i to były moje jedyne gry, które sobie tam gdzieś grałem, może też niekiedy w GTA i to by było na tyle. Ale tak to więcej grzechów nie pamiętam, jak to się mówi, co nie? Ale te wakacje wtedy to był taki przełom i dzięki temu cieszę się, że mogę grać już od tylu lat. Nie wiem, od ilu? Już jest od nastu lat Mogę sobie grać w farminga i naprawdę to się nie nudzi z roku na rok, to się po prostu nie nudzi. Daj Boże, żeby tak zostało i żeby te farmingi były coraz lepsze, bo patrząc na to, jak naprawdę ten farming się zmienia, to tylko się cieszy. Też widać, jak w ogóle technologia się zmienia, bo to naprawdę dużo daje. Ale teraz sprawdźmy w ogóle, co to tutaj jest, bo tutaj przyjechaliśmy w ogóle na oględziny pola. Jest tu jakieś małe pole, jest to spory kawałek, żeby pojechać na to pole. Tym bardziej, że to jest przy jakiejś starej opuszczonej stodole. I jest to mały, fajny kawalątek. Myślę, że idealny tutaj, nawet to 14 arów. Patrząc, że ja miałem większe pola tu normalnie u siebie w domu niż ten kawałek. Jest to jęczmień u Kamili. Proszę, panie Kamilu tutaj, więc to powiem szczerze, że to jest fajna cena. To jest malutka cena. Malutka cena za malutki kawałek. Tu można by było nawet zrobić mocno akcję ziemniaczki na tym kawałku, a wtedy gdzieś jeszcze jakieś tutaj kawałki kupić, bo ja no, potrzebuję małych kawałków. Tu jest też mały kawałek, też można by było coś takiego zrobić. Wszystkie takie 20 arów, no 20 parę arów, tak, no żeby to też tymi ciągnikami się nie zarąbać. Później będzie można myśleć, ale to już daleka droga, że się tak wyrażę. O, to są jeszcze naprawdę małe kawałeczki, więc trzeba te małe kawałeczki poszukać, posprawdzać i je pokupować. Czy będziemy aż tak daleko po drugiej stronie szukać? Nie, myślę, że to 45 to już naprawdę jest taka ostateczność w tą stronę. Tu jest 41, kolejny fajny, tam gdzieś 20 arów, tak? Ale tu jest 14 arów. Tu w mieście też fajnie będzie można jeździć tą polną drogą, tutaj gdzieś tam przez gospy. Więc piszcie w komentarzach, co myślicie na temat pola 45, czy można by było kupić pod ziemniaki, ale myślę, że to zakupimy, bo naprawdę fajnie to pole wygląda. Fajnie też ten Władziu wygląda, jest, naprawdę. Właśnie za to kocham farminga, że jest 1 do 1 odwzorowane maszyny, bo gdyby to był właśnie jakiś Sim Tractor i inne tam te professional farmery, gdzie nie jest takie 1 do 1 to odwzorowane, nie wygląda to tak idealnie, to by to tak człowieka nie jarało, bo człowiek teraz się czuje, że jakby grał w życiu realnym i jeździł sobie, miał właśnie gospodarkę, gdzie są takie właśnie ciągniki. To jest największy plus właśnie farminga. Dziękuję za ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne odcineczki na moim kanale. Na razie, papa.